Wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Mapki od Widza. Wlatuje intro i lecimy z pierwszą mapeczką. Intro! Jak widzicie, jest to pierwsza mapka od widza, także tak, słuchajcie, jeżeli chcecie nadesłać swoją mapę do mnie, żebym ja ją mógł przejść na nagraniu oraz ją ocenić, to możecie ją wysyłać właśnie tutaj na tego maila rybavenryba@gmail.com. Ta mapka jest to pierwsza mapka, jaką dostałem i jest w sumie nawet nie wiem jakiego użytkownika, zaraz to wszystko oczywiście przeczytamy. Mamy tutaj witaj na mapce, no i również mapy będę oceniał w skali od 1 do 10. Więc jeżeli chcecie również, żeby taką mapę, zobaczyć waszą mapę na odcinku, zobaczcie wszystkie zasady wysyłania mapek, są one w opisie tego filmu i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić waszej mapeczki. A ja już lecę z mapą. Tutaj mamy witaj na mapce, proszę bardzo, i mamy tak start, mamy tutaj coś o autorze i mamy tutaj zasady. No to najpierw sobie weźmy coś o autorze. Mam na imię Mateusz, to moja pierwsza mapka w moim życiu, bardzo fajnie. Baw się dobrze, mapka była robiona w 1,5 dnia, super. I autor to jest Łyba, Lyba, no nie wiem, w każdym razie pozdrawiam ciebie, właśnie nadesłałeś tutaj pierwszą mapeczkę w całej serii. Mamy również tutaj zasady, okej, jeden nie cheatuj, zasady mamy nie cheatuj, okej, nie będę cheatował, graj na trybie pokojowym, jest pokojowy. Mapka była testowana, nie powinno być błędów, chyba że sobie nie poradzisz, no nie, no ja raczej sobie poradzę. Graj na Game Mode 2, Game Mode 2 i oraz nie używaj Game Mode 1. No to co, skoro jestem już na mapeczce, to myślę, że możemy wcisnąć start. Także jak widzicie, pierwszy jest tutaj Find the Button, tutaj mamy ten, no więc co, szukamy przycisku, szukamy przycisku, szukamy przycisku. Gdzie może być przycisk? Musimy znaleźć przycisk, gdzieś tutaj musi być schowany. Ja go na razie tutaj nie widzę, no to poszukamy, poszukamy. Czy gdzieś tutaj, o, tutaj jest jakaś wejście, nie? O, mamy przycisk, proszę Państwa, parkour. No dobra, idziemy parkour. Parkour jest z tego co widzę w miarę prosty, tylko że tutaj jest 180 bokiem. Oj, nie mogę przejść. Oj, dobra, nie Ej, tam był jakiś niewidzialny blok, czy mi się wydawało? Nie wiem, czy mi się wydawało, czy nie. Dobra, idziemy jeszcze raz. Nie mogę sobie poradzić z prostym parkurem. Dobra, i jeszcze raz próba. 180. No nie, no ja... O, tutaj był niewidzialny bloczek. Dobra, dobra. Dziękuję ci za ten niewidzialny bloczek, bo zgaduję, że ja bym tą 180 przechodził <laughs> kilka minut, w szczególności, że jest zrobiona bokiem. Dobra, jest tam, ale co ja mam tutaj w takim razie zrobić? No, wskakuję. To jakaś bariera mnie zahamowuje, nie mam pojęcia, co ja mogę zrobić tutaj. Jeżeli odcinek wam się spodoba, to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę, a ja tymczasem próbuję szczaić, o co chodzi tutaj. No nie, no to jest jakiś barier blok. Chwila, o co tutaj chodzi? Chwila, no gdzie jest ten? Tutaj jest barier blok. No tutaj jest barier blok i nie ma żadnego sposobu, żeby tutaj wejść. Skoczyć i polecieć do przodu. No nie, no to jest niemożliwe. Chwila, ja zobaczę, o co tutaj chodzi. Tutaj są barier bloki, a tutaj żadnych... Gdzie są te... No tutaj jest barier... Aha, czyli on jest specjalnie postawiony, żebym ja mógł... Aha, żebym ja musiał iść tędy. No to teraz jak już wiem oczywiście, o co chodzi. Sorry za tamtego game moda, nie mogłem po prostu poradzić sobie z tym oto skokiem, czyli muszę na lewo i na drabinkę. No teraz już wiem. Więc wciskamy przycisk i mamy wąż chyba, okej, to jest wąż. Mamy spawn pointa, no więc co, idziemy po półpłytkach i te półpłytki mnie nie zabija, a tutaj mnie... A, tutaj mnie zabija, o nie, no i super, jestem znowu na parkurze, spawn point nie zadziałał.
Dlaczego spawn point nie zadziałał? Tam był ustawiony do ustawienia spawn point i jestem znowu na parkurze. No i tutaj, zabiło mnie znowu, co się stało? Halo, o co chodzi? No dobra, jeszcze raz to jestem na tym parkurze i jak klikam przycisk... No, dobra, teraz mnie nie zabiło. Ale chwila, co się w ogóle stało tutaj? No tutaj jest spawn, ja sobie ustawię tutaj spawn pointa. Dobra, teraz jak jest spawn point, to możemy iść już powoli, tylko żeby znowu nie wpaść tak jak wtedy, bo znowu będę miał problemy, ale tym razem już sobie ustawiłem tutaj spawn pointa, więc nie powinno być większego problemu. Tutaj tędy i tutaj tędy i tutaj dochodzimy. Przeprowadź świnkę. Okej, takie poziomy również lubię, są dość ciekawe. O, świnia już się pojawiła. Halo? Świnia, chodź, idziemy na adventure. Tutaj, tutaj, nie, nie tutaj, wracamy się. Chodź świnio, chodź świnio. Świnio, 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 chodź. O, już powoli chyba dochodzimy, dobra. Nie, to też nie tutaj, dobra, wróć się, wracaj się świnio. Świnio, wracaj się. O, tutaj jest przejście, proszę bardzo, do świnki. Okej, halo, jest świnka, no halo, świnka, o, Sezamie, otwórz się. <laughs> Ale świnia mi wyszła, chwila, a ja muszę wziąć świnię ze sobą, czy nie? Chwila, o co chodzi? A, i tutaj jest przycisk, okej. Dziękuję za przejście mojej mapki, oceniam w skali od 1 do 10, pozdrawiam YouTube'a oraz wyśleć całą mapkę, jeżeli chcesz. Szkoda, że taka krótka ta mapa, bo naprawdę bawiłem się bardzo fajnie. Troszkę krótka jest mapka, jest 1, 2, 3, czwarty poziom. No, to są 4 poziomy, więc troszeczkę krótka była mapeczka. Ale według mnie mi się wydaje, że naprawdę bardzo fajna mapka, dobrze się bawiłem przez te tutaj kilka bardzo naprawdę fajnych minut i myślę, że mapeczka zasługuje tutaj, jak chciałeś, ocenię w skali od 1 do 10, myślę, że zasługuje na ocenę 7 na 10, mi się wydaje, była to bardzo fajna mapeczka. Oczywiście nie może zabraknąć TNT, więc ja tutaj jeszcze wysadzę przy okazji tę mapeczkę TNT. I tak, co mi się w tej mapie podobało? Spawn bardzo fajnie, ustawione zasady, wszystko z komendami, bardzo fajne tutaj komendy, więc wysadzamy sobie dalej. Pamiętajcie, róbcie troszeczkę dłuższe te mapki, żeby chociaż na te 5 minut było, no może tutaj gdyby nie moje gadanie na początku, to by tego 5 minut nie było, ale nie wiem, nie wiem. Parkour również spoko, bardzo fajny, troszeczkę króciutki i zajęło mi w ogóle troszeczkę czasu, żeby ogarnąć, o co chodzi tutaj z tym, o tutaj zobaczcie, tutaj były te bariery, tak tutaj, o, tutaj tak stały sobie bariery śmieszne, więc ja nie wiedziałem do końca, co mam zrobić. Cała mapeczka ogólnie bardzo fajna, teraz ja mogę ją tutaj oto wysadzić, proszę bardzo, o, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu, zostawcie łapeczkę w górę, nadsyłajcie swoje mapeczki na rybavenryba@gmail.com. Przed wysłaniem mapki przeczytajcie zasady, które są pod spodem w opisie. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć!